Witam w nowym vlogu. Chcę pokazać kiszonkę z kukurydzy i jak to wygląda przewóz tej paszy. Ładuję sobie na, na paszowóz. Po prostu skrobię sobie widłami, szuflą wrzucam i mam na cały dzień. Tak na, na rano i na wieczór. Żeby po prostu to tam za często darmo nie jeździć. To nasypię nie całą tą przyczepkę i, i mam już na cały dzień. Pryzma wyszła z hektar dwudziestu czy tam trzydziestu, ciężko powiedzieć mniej więcej. Wyszła dwadzieścia siedem metrów długości, mierząc przez górę, i osiem szerokości, też mierząc przez górę. Także przykryte jest jako tako. Z tego co widziałem, jak ludzie przykrywają, to jest gorzej. Miałem opon dołożyć do pełna, ale właśnie sugerując się z tym, co widziałem u sąsiadów i znajomych, to już sobie dałem spokój. Będę wybierał, to ja będę przekładał dalej. E, tutaj jeszcze folia była podkładowa, gdzieś na trzy czwarte długości. Tutaj, gdzie, gdzie teraz będę wybierał, to jeszcze to jej nie ma. Także kukurydza pierwszy raz tak zadbana, bo miałem dwa lata temu i, i tam się nie udała, bo to była nowa dzierżawa i tak na szybko tylko posiana i dlatego była bardzo nieudana. Tutaj już no jest udana pryzma. Na wysokość nie wiem jak, bo nie mierzyłem, ale, ale będzie co dawać. Dobra, rozkrywam i się widzimy. I odkryte. Jak widać, nic się na razie jeszcze nie psuje, no ale ciężko, żeby się psuło. Także sieczka. Czasem jest coś niepocięte do końca. I tak szczerze to jest dosyć drobno to zrobione. Najważniejsze, że ziarno było wszystkie trącone. Tak mi się wydaje. Te jest każde jakieś połówki na pół przełupane. Wygląda to dobrze moim zdaniem w miarę. A co do otwierania, to ziemi nie odrzucam na razie, o tutaj ona jest. Podgarniam póki daję radę tą folię. I ziemia tutaj dociska brzeg folii i żeby tam powietrze nie szło dalej, także nie zgarniam na bieżąco, tylko co jakiś czas. Na razie tutaj wybieram z tydzień czasu może.
Jeszcze mam daleko do końca, także na razie jest dobrze. No i tam, sorry za jakość dźwięku, na pewno wiatr wieje. To już po kukurydzy posiane pszenżyto. Jak zwykle na filmie ono wygląda gorzej. Już dwa, trzy liście ma. O, a to jest jeszcze wapno się wala, w ogóle nie rozpuszczone, bo u nas od siewu w ogóle nie pada. Także tutaj jedno pole posiałem po kukurydzy, a drugie pole chcę spróbować w monokulturze. Tak, tutaj mam dwie małe działki i zobaczę. No tutaj chciałem po prostu wykorzystać te nawożenie, które tu wpakowałem, bo tutaj bardzo dużo poszło pod tą kukurydzę wszystkiego. I chciałem, żeby po prostu od razu zboże sobie korzystało, także tutaj w ogóle bez żadnego nawożenia na tej działce akurat, bo na, na innych to normalnie się nawróciłem i nawozy stosowałem. Tylko tutaj po prostu uznałem, że zasobność będzie duża w tej glebie i rozsiałem na te osiemdziesiąt ary pięćset kilo wapna granulowanego. Ale to nie o tym film, także co do kukurydzy to yy, skrobię widłami i zaraz się odzywam. Obdziabane, teraz czas na załadunek tą oto maszyną. Także sobie powoli nabieram i ta metoda bardzo mi odpowiada, bo sobie szuflą wrzucę i później wiaderkiem noszę do byków, pach, pach i nanoszone. Pamiętam, jak pierwszy raz miałem kukurydzę, to pryzma była mała i nosiłem tylko wiaderkami. Miałem dużo bliżej zrobioną i, i nosiłem, ale to tam trzeba kłócać, garbić się, żeby nabrać. Rękoma nabierałem, wrzucałem w te wiaderka i nosiłem i to była kiepska metoda. Nie mam zdrowia do tego, żeby kłócać, nachylać się i w ogóle to takich rzeczy nie lubię. A tutaj tylko pach, pach szufelką narzucę i później mam to wysoko tą kukurydzę już luźną i sobie tylko taką miską metalową wgarniam do wiadra i daję bykom.
Także takie wiadro osiemnaście litrów sypię na dwie sztuki rano i wieczorem. A jak większe byki, to jeszcze tam trochę dosypuję więcej. No ale ogólnie to coś takiego wychodzi, że dziennie właśnie te około dwadzieścia litrów na sztukę daję lub więcej tej kukurydzy. No i, i oto efekt końcowy. Tyle załadowałem gdzieś. I jeszcze dosypię worek ziemniaków, bo muszę skarmić. Te, co się nie nadają, wiadomo, do jedzenia ani na sadzeniaki. Także worek tu nasypię. To dla tych większych byków. Będę też brał z ziemniakami, dla tych mniejszych to bez. I ziemniaki będą w całości. Tam bydło to przeżuwacze to sobie przeżują. Tak daję i się nic nie dzieje, bo nie będę się motał i to kroił, czy, czy dziobał szpadlem, czy co tam innego można wymyślić. Ogólnie z kukurydzy jestem zadowolony. W przyszłym roku planuję posiać dwa hektary, czyli tam będzie areał zwiększony. Może i nawet bym siał więcej, ale wiadomo, to budżet nie jest z gumy. Przy tej cenie nawozów to nie będę się rozpędzał na pewno. I to możecie napisać w komentarzach jakieś swoje uwagi, ja wszystko czytam. Nad wszystkim się zastanawiam, nikogo od razu tam nie skreślam. Nad wszystkim zawsze się dwa razy zastanowię, bo ja nie jestem jak niektórzy tutaj wizjonerzy z naszego województwa, z lubelskiego, na tym YouTubie. I zawsze wszystko dwa razy przemyślę. Może nawet nie dwa, a dziesięć razy. Nigdy nie robię na, na łapu capu i aby szybciej, także wszystko mam przemyślane i czytam po prostu te rady i nieraz je wykorzystałem. Także ogólnie jestem zadowolony z tego pobytu na YouTubie, że mogę zawsze coś tam mądrego przeczytać. Czasem i mniej mądrego, ale to różnie. Ale ogólnie wszystko fajnie, dobrze jest. Pryzma dobrze wychodzi, jedynie się martwię trochę, że może za wysoką zrobiłem, trzeba było dłuższą zrobić i niższą, bo tam już na, na górze będzie trochę za wysoko i będzie za małe wybieranie. Ale, ale nie jest źle, myślę. Zobaczymy, no teraz zima będzie, także nie powinno to się grzać.
Jak widać, bykom nie tyle, że nie smakuje, ale <laughs> najadają się i za bardzo nie chcą. Właśnie zależy jak który, bo ten no, to je, drugi będzie czekał. O, tutaj wpieprzają te H F-y. Te mniejsze byczki też jedzą dobrze. Czy te. Także zależnie od humoru, ale głównie chodzi o to, że właśnie o, czekają. Masz. O. Ogólnie z tą miską to tylko dla celach filmu, bo daję takie wiadro na, na ich dwóch, dwanaście litrów ma śruty i to dwa razy dziennie, czyli na sztukę wychodzi takie dwanaście litrów śruty i robię mocniejszą, już daję dużo więcej pszenżyta, żeby, żeby nie, nie było samej łuski z owsa, także, także ponajadane byki. Na razie widać siano dane, bo siano kiszonki to daję od czasu do czasu. Już mniej trzeba, bo ponażerane są i za bardzo nie ubywa. Dobra, tyle w tym vlogu. Muszę śrutę dawać, bo się niecierpliwią byki. I wtedy oni tą kukurydzę zjedzą spokojnie. Do następnego razu będzie pusto. Także tyle w tym vlogu, na razie.